To jest jedna z tych dróg, których my nie odkrywamy. To znaczy, że my z jednej strony słyszymy prezesa Kosiniaka-Kamysza, który mówi, że dla niego pewne tematy są trudne i tak dalej, tak? I on tych tematów nie będzie podejmował, podczas gdy moglibyśmy do tego podchodzić na zasadzie, no nie, nie ma nic sprzecznego między tym, żeby być katolikiem, a jednocześnie szanować osoby nieheteronormatywne, bo to się mieści w miłości chrześcijańskiej, w miłości bliźniego. I nie dajmy sobie narzucić tego, że doktrynę Kościoła kształtuje pan arcybiskup Jędraszewski. Jeżeli tak sobie na to pozwolimy, no to też nie damy sobie sami szansy, to będziemy się oczywiście zacieśniali, zakleszczali w tych naszych poglądach, ale nie będziemy tworzyli tej przestrzeni do dyskusji i dialogu, tak, no do tego, żebyśmy zastanawiali się, że ta rzeczywistość jest trochę bardziej skomplikowana.